Barbie powstała, by pokazać dziewczynkom, że mogą być kim chcą. Oto jej historia. sześćdziesiąt lat w sześćdziesiąt sekund. Rok pięćdziesiąty dziewiąty. Wielki debiut Barbie i Kena. Barbie wchodzi w nieruchomości i odlatuje w kosmos, wyprzedzając Neila Armstronga. Rok sześćdziesiąty siódmy to nowe ruchy i nowi przyjaciele. Barbie wkracza do akcji. Rok siedemdziesiąty pierwszy. Barbie króluje na plaży, zdobywa medal olimpijski i ratuje życie na sali operacyjnej. Więcej na głowie, więcej sukcesów. Rok osiemdziesiąty czwarty. Barbie rośnie w siłę, przejmuje biznes, błyszczy jako stylowa szefowa i gwiazda rocka.
We girls can do anything, right, Barbie?
Rok osiemdziesiąty dziewiąty. Barbie staje na baczność. Super długie włosy, totalny szał. W dziewięćdziesiątym drugim startuje na prezydenta, walczy z ogniem, przestępcami i modowymi wpadkami. Wyrywa zęby albo je znajduje. Idzie przebojem. Znowu walczy o wolność, inspiruje, błyszczy. W dwa tysiące pierwszym używa języka migowego i zostaje zoologiem. W dwa tysiące dziesiątym przejmuje męskie zawody, jest influencerką. W dwa tysiące szesnastym odkrywa piękno w każdym kształcie. Reprezentuje najsilniejsze kobiety świata i udowadnia, że możesz być kim chcesz.